Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
Sprzątanie szkoły razem z magikami było dobrą zabawą. Miłe chwile przerwał jednak potwór stworzony przez Trix. Chłopcy obronili czarodziejki, a w nagrodę za odwagę dziewcząt Faragonda oddała im ich moce. Przyjaźń Winx i magików jest coraz bliższa, ale czarownice Trix chcą ją za wszelką cenę zniszczyć.
Rozłąka przyjaciół.
O, o.
Bloom, Bloom.
Kto mnie woła? Kto tu jest?
Bloom to ja. Pamiętasz mnie? Poznajesz mój głos?
Przecież to ty. Ty wyprowadziłaś nas z chmurnej wieży.
Tak, Bloom. Chodź do mnie.
Ale nie widzę cię.
Chodź, Bloom.
Gdzie jesteś? O!
Jestem tutaj.
O!
Czekam na ciebie. Chodź do mnie. I pamiętaj.
Mam pamiętać? Co mam zapamiętać? Co? Co takiego muszę pamiętać?
Najpierw to, że dzisiaj jest dzień wolny.
O?
Mm. Tak, Floro.
Mówiłaś przez sen. Co takiego musisz koniecznie pamiętać?
Och, sama nie wiem. To był bardzo dziwny sen. Gdzie się wybierasz?
Jadę do domu. Dzisiaj jest Dzień Róży. To wielkie święto w Magix. Nie ma lekcji.
Co to za Dzień Róży?
To jest wyjątkowy dzień, święto ku czci wszystkich matek. Nie macie takiego święta na ziemi?
Och, mamy! U nas to jest Dzień Matki.
Pojedziesz do domu, Bloom?
Nie, raczej nie.
W takim razie zostaniemy razem. Jest tylko Gryzelda, bo inni nauczyciele już wyjechali.
No pewnie.
Pan Wizgis.
Pan też wyjeżdża?
A czemu by nie? Też mam mamę, jak wszyscy. Na razie!
I już go nie ma.
A ty dlaczego nie jedziesz do domu?
Wolę zostać tutaj. Jeśli spotkam się z rodzicami choćby na jeden dzień, będę bardziej tęsknić.
Hmm.
Mm.
No dobrze, a czemu wy nie jedziecie?
Ja nie obchodzę święta róży. Nie mówiłam nikomu, ale moi rodzice się rozwodzą. Tak, król i królowa Solarii już się nie umieją dogadać. No to teraz już wiecie. A ty? Co z tobą, Muza?
E, e, ja już od bardzo dawna nie obchodzę tego święta, bo niestety nie mam z kim.
Ha?
Straciłam mamę, kiedy byłam jeszcze mała.
Muza, nie gniewaj się, że pytałam.
Nie musi być ci przykro, skąd mogłaś wiedzieć? Dla mnie to trochę smutniejszy dzień niż inne, ale co tam, życie się toczy. Nic na to nie mogę poradzić. Mogę tylko wspominać.
O, kawa z mlekiem i łzami. Takiego śniadania jeszcze nie jadłam.
Moje drogie, jest piękny dzień, a w mieście jest festyn. Muzyka, tańce! Super! Dostałam wiadomość od Skaja, mojego ulubionego księcia. Będzie w mieście z kolegami i zaprasza nas na bal róży dziś wieczorem. Juhu!
Pójdziesz?
Może innym razem. Dzisiaj nie. Ale dzięki.
No, jak chcesz.
Mm.
Co to za fuszerka? Ależ jesteście niemądre. Oto list protestacyjny od mojej szanownej koleżanki Faragondy. Nie spodobało się jej wtargnięcie do jej szkoły. Teraz żąda, żebym podjęła wobec was działania dyscyplinujące. Jestem wściekła. Jestem w furii. Nie dlatego, że to w ogóle zrobiłyście, ale że się wam nie udało. Powinnam was wyrzucić ze szkoły.
Ale tego nie zrobię. Dam wam jeszcze jedną szansę. Czuję w was ogromną ilość negatywnej energii. Możecie stać się piekielnymi wiedźmami. Ale musicie dać z siebie wszystko. Współpraca czarodziejek z Alfei i magików ze szkoły Czerwonej Fontanny jest coraz ściślejsza. Nawiązali przyjaźnie, które budzą mój niepokój. A teraz nadszedł już czas, aby zniszczyć to haniebne porozumienie.
A. Kiedy zaczynamy?
Natychmiast!
Ech.
Dzisiaj całe miasto świętuje ten beznadziejnie męczący dzień róż. Pewnie zjawią się na balu naiwne czarodziejki i chłopcy z Czerwonej Fontanny. Róbcie, co tylko chcecie. Używajcie wszelkich sztuczek. Chodzi o to, żeby pod koniec tego dnia przyjaźń czarodziejek i magików była już przeszłością. A teraz pora działać.
Właściwie wszystkie imprezy są takie same, a przyjaciół widzę codziennie, chociaż mogłabym się spotkać z Rivenem. To taki chłopak. Jest trochę dziwny, ale chciałabym go lepiej poznać. Kto wie, a może któregoś dnia...
Fajnie tu, co?
Jak dla mnie za dużo ludzi. Po co oni wszyscy wylegli dziś na ulicę?
Po to samo co ty. Chcą się zabawić i odpocząć. Róża dla ciebie, o pani.
Dziękuję.
<clears throat> Możemy iść dalej, co?
E? O. Super! Daj gazu! Przygotowują się do wyścigu.
Biedacy, nawet nie mają pojęcia, że tylko tracą czas.
Też staję do wyścigu.
Ej, mówiłem to wyłącznie o sobie.
To znaczy, że co?
To znaczy, że już za chwilę przejadę linię mety jako pierwszy, a wy będziecie mogli <laughs> patrzeć, jak wygrywam.
Riven, w tym roku my też bierzemy udział w wyścigu.
No i świetnie, ja tylko ostrzegam, ten wyścig jest mój.
Zobaczymy.
Sky, czy to niebezpieczne?
Nie, mamy dobry sprzęt.
Widzicie? Tor jest za barierą bezpieczeństwa.
Mm. Dziś wieczorem są tańce, więc proszę jedź ostrożnie.
No cóż, spróbuję. Ale zrozum, jeśli mam dać mu nauczkę, muszę wcisnąć gaz do dechy.
Ha, nic z tego, chłopcze.
Trzymam kciuki, Brandonie.
Hej, Riven, nikt cię nie dopinguje? Stella przyszła ze mną, Bloom jest z Brandonem, a ty nie masz nikogo.
Mogę mieć każdą dziewczynę. Założysz się?
A o co, Riven?
Ja wybieram stawkę. Jeśli wygram wyścig, poproszę którąś z waszych czarodziejek, żeby poszła ze mną na bal.
To niemądre.
O, czyżby? W takim razie mogę wybrać... E, Bloom, układ stoi?
Co?
Co?
Nie spytasz mnie o zdanie?
Ale ja...
Żadne ale! Za kogo się uważasz? Wiesz, co ci powiem? Sama decyduję, z kim idę, a z tobą na pewno nigdy bym się nie umówiła.
Hmm.
Bo jesteś zarozumiałym, aroganckim i nadętym prostakiem! Proszę bardzo, wygrywaj sobie, a potem nie zbliżaj się do mnie.
O, jesteś pewna tego, co mówisz? Bo myślę, że ci się podobam.
Hej, precz z łapami! Nie zadzieraj ze mną, Riven. I naucz się okazywać ludziom szacunek.
Oj.
O, ojej, ja nie chciałam. Riven, przepraszam. O!
Odczep się!
Spokojnie, Riven.
Daj spokój, Brandon!
O.
Wszyscy się odczepcie!
Och, sam się o to prosił.
Nie daruję jej tego. Dziewczyny. Komu one potrzebne? Na pewno nie mnie. Nikogo nie potrzebuję. A, a. Nie idę na tę żałosną imprezę.
Ej, widziałyście go?
Ma charakterek i niezłe muskuły. Podoba mi się.
Darcy, uważaj, bo się zakochasz.
Uważaj, co mówisz, Stormy.
Dosyć, pokłócicie się później. Mamy zadanie do wykonania. A ta sprzeczka podsunęła mi pewien pomysł. Riven zawsze chce być najlepszy, to już wiemy. Jest drażliwy, ma humory i nie lubi przegrywać, a my możemy spełnić jego marzenia.
Nie będzie trudno go przekonać, żeby przeszedł na naszą stronę.
Knut!
Wasza wysokość, e, czym mogę służyć?
Już niedługo się dowiesz.
O nie, wasza wysokość, o nie, litości! Bardzo proszę! O! Nie!
Gotowe, doskonale.
O, wszystko widzę.
A teraz słuchajcie mnie uważnie.
Jest dobry, co?
Spójrzcie na połykacza ognia.
O?
O!
Bloom, Bloom, Bloom.
Bloom!
O! O, Timmy też tu jesteś?
Bloom, co ty tu robisz? Wszyscy cię szukają, tak nagle zniknęłaś.
Wcale nie. Widziałam ich parę minut temu. Przynajmniej tak mi się wydawało.
Chodźmy na plac, umówiliśmy się tam.
Ach, prawda, zaraz zacznie się wyścig.
Chłopcy mówili, że dzisiaj sprzeczałaś się ze Stevenem.
Z kim, Timmy?
Eee, z Rivenem. Eee, przykro mi.
O, mnie też przykro.
Jeśli chcesz się z nim pogodzić, wiem, co zrobić.
Naprawdę?
Oczywiście.
E?
Proszę. Niespodzianka, którą one ja mu przygotowałem, ale możesz mu to dać. No wiesz, podarunek na znak zgody.
Ale co to jest?
Och, ach, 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 hmm? O.
Dobrze się czujesz, Timmy? Jesteś rozkojarzony.
Nic mi nie jest. Przecież nad wszystkim panuję. Wiesz...
O.
A to jest hełm specjalny, oni, om, omni, omni hełm motocyklisty, tak. <laughs> Dzięki niemu można prowadzić motor za pomocą telepatii. <laughs> To marzenie wszystkich zawodników.
Przecież kosztował cię wiele pracy. Ty powinieneś mu go dać.
Ale przyjaźń jest dużo ważniejsza. Niech będzie od ciebie. Powiedz, że kupiłaś go w sklepie z gadżetami. Na pewno się ucieszy, uwierz mi.
Bardzo dziękuję, to naprawdę piękny gest.
A, i jeszcze jedno. Nie mów nikomu, że ci go dałem, dobra?
O, no dobrze.
I co, dałeś jej ten hełm?
Tak, pani.
Przedtem był bardziej przystojny.
Obejrzyjmy sobie cały wyścig z góry. Zaraz się zacznie. Nie chcę, żebyśmy coś przegapiły.
Będzie na co popatrzeć. Riven się o to postara.
Biedny Riven będzie miał mały wypadek, a cała wina spadnie na Bloom.
Tylko niegroźny wypadek.
Nagle się zaczęłaś o niego martwić?
Ja martwić?
O, nie udawaj, Darcy. Podoba ci się ten chłopiec?
Jest niezły i tyle.
Darcy, robisz się obrzydliwie sentymentalna.
Panie, panowie i wszelkie stworzenia! Witam na dorocznym wyścigu róż! W dzisiejszym wyścigu bierze udział dziesięciu dzielnych zawodników. Brawa dla naszych mistrzów!
Szybciej, spóźnisz się. Jeszcze nie znaleźliśmy Bloom.
Ach, tu jesteście.
Ach, Bloom, gdzieś ty się podziewała? Szukałyśmy cię po całym mieście.
A ja szukałam was. Gdzie jest Riven? Riven?
Ha? Czego chcesz? Teraz nie mam dla ciebie czasu.
Chciałam ci to dać. To jest e, prezent.
Hmm?
E, dla ciebie. Chciałam cię przeprosić i...
Dawaj to.
E,
Dzięki. Chcesz mi coś jeszcze powiedzieć?
życzę ci powodzenia.
Hmm.
Brandon, uważaj na siebie. Życzę szczęścia.
Do zobaczenia na mecie!
Wszystkich zawodników proszę na start!
Co dałaś Rivenowi, ha?
Nie zgadłabyś, to prezent od Timiego.
Timiego?
Tak, dał mi go parę minut temu.
Na pewno dobrze się czujesz? Timmy pojechał do domu na święto róży. Nie ma go dziś w Magix.
To niemożliwe! A jeśli tak, to z kim ja rozmawiałam? O nie!
Panowie, oto sygnały świetlne!
Przepraszam, przepuśćcie mnie! Przepraszam!
Bloom! Bloom, co się z tobą dzieje?
O, nabrały mnie! Patrz, tam są czarownice!
Bloom, czekaj!
One coś knują! Ktoś przed chwilą udawał Timiego!
Ale kto?
Nie mam pojęcia, ale trzeba zatrzymać Rivena. Muszę to zrobić, zanim będzie za późno. Znam tylko jeden sposób. Bloom Magiczne Winx!
Przeistaczam się, energia tworzy mą magiczną moc, która mi dodaje Nowych sił, bo ja jestem jedną z Winx.
Co za wyścig, panie i panowie! Mamy nawet nietypową, piękną zawodniczkę, która nagle wtargnęła na tor!
Bloom? Skąd się tu wzięła? A, co się dzieje? A, aha, a.
Brandon!
Prowadzę. Hełm jest niesamowity. Zupełnie jakbym się stopił z maszyną.
Znowu ta wścibska Bloom. Ona wszędzie się wkręci.
Przejrzała nas, ale już nic nie zrobi. Darcy, teraz na ciebie kolej.
Riven, stój! O! Stój!
Bloom? Co ona wyprawia? Nikt mnie teraz nie zatrzyma.
Riven!
Teraz!
Riven! O! O!
Coś ty zrobiła?
Nawet go nie dotknęłam. Stracił panowanie nad motorem.
Obudź się, Riven.
O, uratowałaś mnie. A, a, a. O, och, nic mi nie jest.
Dzięki mej leczącej mocy. Ja jestem Darcy.
Nie mogę na to patrzeć. Hm.
A?
Ej!
Wynoś się, wiedźmo!
Spokojnie, mała. Pomogłam mu.
Nie wiem, jak to zrobiła, ale to ona spowodowała ten wypadek.
To kłamiesz!
O!
To wszystko twoja wina! Nawet się nie wypieraj! Nie wiem w jaki sposób, ale zepsułaś mi hełm, żeby Brandon mógł wygrać.
Hej, przecież wygrałem walkowerem.
Masz ten swój prezent, dziękuję bardzo.
O!
Hej!
To jest wina Trix! Proszę, musicie mi uwierzyć. Wysłały sobowtóra Timiego, żeby dał mi hełm, a to był podstęp!
Timmy wróci dopiero dziś wieczorem. Wymyśl coś lepszego, dziewczyno.
Słowo honoru, dlaczego mi nie wierzycie?
Oczywiście, to jest jakieś wyjaśnienie.
No tak, wierzysz jej, nie mnie. Może ja kłamię? Tak traktujesz kolegę, Brandon?
Riven, staramy się tylko zrozumieć.
Mam już dość. Skończyłem z wami. Jeszcze dzisiaj poproszę o przeniesienie do innej drużyny.
Poczekaj, Riven. Idę z tobą.
Ach.
Przysięgam wam, to był kolejny podstęp czarownic.
Nawet zaczynam w to wierzyć, ale boję się, że niczego nie udowodnisz.
Tę bitwę przegrałyśmy, Bloom.
W następnym odcinku Bloom ma bardzo dziwne, niepokojące sny. Pojawia się w nich tajemnicza postać. Kim jest i co to w ogóle znaczy? Muza odkrywa bolesny sekret Rivena, a Trix chcą odkryć źródło niespotykanej energii Bloom, która ujawniła się podczas walki.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix. Dialogi Katarzyna Precix. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Magdalena Gruziel, Krystyna Kozanecka, Paweł Szczesny, Jacek Kopczyński, Brygida Turowska, Ewa Serwa, Józef Mika, Janusz Wituch i inni. Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Magdalena Tul, Agata Dąbrowska, Aneta Figiel. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.